Temat wykładam na Oksfordzie, wykładam hajs na fonie, wypłata słabo siądzie, ale nic to nieważne, bo mam wszystko w kieszeniach. Moje radio, co zmienia w rzeczywistość marzenia. Jakości nie pogorszył mi chiński dystrybutor. Szukasz iskry, znajdziesz czysty dźwięk, bliski uszom, kiedy sił braknie i nie zostanie już nic z pragnień.
No. Kurwa.
Teraz w tył patrzę, myślę, jaki ma to wpływ na mnie. Wódka, koka, MDMA, a spliff dla mnie.
Kurwa jebane.
Jakbym tyle pił, co palił, na pewno bym żył na wiek. 50 palaczy people jak Liv Tyler z radiem.
Kurwa.
Nie żyjesz normalnie, będziesz żył skrajnie, uwierz. Więc czasem wolę sam ze swoim odbiornikiem.
Kurwa jebane.
Byle nie w klubie, takich grań nie jestem zwolennikiem. Mentalnie starszyzna i nie dołączę do pikiet, bo to promocja nazwiska, nie walka o immunitet.
Prosimy nie regulować odbiorników.
To cały czas Radio 5GFM, w którym chcemy, byście poznali trochę roślin łatwopalnych.
Zwróćcie w tej chwili uwagę na ten silnie ukorzeniony okaz od lat porastający krajowe sceny.
Debilu, kurwa pierdolony, kurwa.
Z kłębów dymu wyłania się przed nami
Berixus Filisus!
Wszystkie ćpuny z mojej dzielnicy wiedzą, że jestem najlepszy w tym. Mam 5.